Witam Państwa bardzo serdecznie. Król wraca do domu z wyprawy. Byłem zostawić w lesie fotopułapkę. Zobaczymy, jakie zwierzęta się tym razem nagrają. Zebrałem trochę grzybów, chyba ze dwa kilo naprawdę. A tyle ich jeszcze jest, że myślę, że spokojnie pięć kilo to, to do domu bym przyniósł. Ale stwierdziłem, że wystarczy po prostu, bo tego się przerobić nie da. I tak, drodzy Państwo, Polska jest zwijana. Polska jest zwijana, ale co najistotniejsze, to zwijanie Polski odbywa się równocześnie, albo inaczej może, powiedziałbym, wcześniej niż zwijanie Polski zaczęło się zwijanie kultury, prawda? Od pewnego momentu to mogliśmy zaobserwować wysyp po prostu idiotów. Wszelkiej maści, tak, to jest takie robactwo pełzające po sobie w tych nastrojach neomarksistowskich, bardzo często tego lansu uskutecznianego na tych, prawda, YouTubach, TikTokach czy tam Facebookach. Ta kultura w rzeczywistości nie ma nam nic do zaoferowania. Nic. To jest tak miałkie albo to jest tak bezużyteczne, że samo myślenie o tym, że człowiek mógłby czerpać jakąkolwiek radość taką kulturową w ramach kulturowego postępu, yy, wydaje się być absurdalne. Ja tam dość często oczywiście zaglądam, patrzę na to, co się dzieje w tym świecie. No widzę te muskuły tam prężone, widzę jakiegoś wariata, yy, który, yy, prawda, idzie na siłownię, pokazuje, jaką muskulaturę zbudował, albo jakie ciosy zadawać, albo że on noże produkuje, prawda, bo te noże mu będą służyły tam nie wiadomo do czego tak naprawdę, no bo no bo yy, czy do obrony, czy do jakiejś walki i tak dalej, i tak dalej. Yy, czy te wszystkie głupkowate, infantylne filmy o tym gotowaniu, prawda? Ktoś bierze spaghetti, mieli te spaghetti w jakimś mikserze, z tego robi ciasto jakieś tam, prawda? Yy, następnie z, z makaronu, które, z makaron, który jest ciastem, następnie wchodzi w skład jakiegoś innego ciasta, to się gdzieś tam zapieka, yy, polewa się jakimś tam sosem, robi się te ozdoby tych talerzy, prawda, tam, no cuda takie, a w rzeczywistości, yy, prawda, yy, to wszystko ma być ujęte w ramach czy w kategoriach tego obecnego lansu. Tego jest bardzo dużo, prawda? Bo nawet piosenki, które się dzisiaj śpiewa w porównaniu z tymi piosenkami, na których my się kiedyś wychowywaliśmy, no to to przecież jest kpina, nie?
Wiecie, wiecie dobrze, o czym mówię. Czy Hankę Banaszak na przykład, czy Krystynę Prońko, czy w ogóle rockowe zespoły w Polsce. To są już jakby nieosiągalne rejestry dla tego świata. To są nieosiągalne rejestry dla tego świata. Ten świat sam na siebie, ja bym powiedział, nałożył swego rodzaju jakąś klątwę, no bo jak inaczej teraz do tego podchodzić? Przecież to wszystko, co dzisiaj widzimy także w Polsce, w dużej mierze to są ludzie, wyborcy tego Tuska, prawda? Yy, którzy manifestują czy afirmują tą swoją wolność w ramach no, tego, bo im wolno, bo im pozwolono. To wszystko przyszło z zachodu, prawda? Tam na zachodzie ten cały splendor, ten syf yy, i te systematyczne, bo jak już nie, nie ma co pokazać, no już to się, pokazuje się już skrajną głupotę, prawda? Coraz więcej tych roznegliżowanych ciał się tam w tym internecie pokazuje, jakby to miało też uwagę przyciągać. I to jest rzecz, która naprawdę boli, prawda? Naprawdę boli, bo y, silna, głęboka myśl, intensywna myśl, metafizyczna myśl, egzystencjalna myśl, y, która opiera się na założeniach rodzenia prawdy za wszelką cenę, zostaje odrzucona, prawda, z tego świata. Zostaje z tego świata odrzucona, a na to miejsce wchodzi ten po prostu y, ta byle jakość. To jest życie zaplute fałszem, no i przy tej okazji oczywiście proliferacja bezużyteczności. I to jest bolączka tego typu, że ludzie, którzy oczekują czegoś więcej od kultury, no to muszą się pogodzić z tym, że tego nie dostaną po prostu i tyle. Dostajesz za to yy, yy, może i te yy, potrawy tam, one mają pięknie wyglądać i to ma się błyszczeć i to, i to świetnie się wizualnie prezentuje, te świecidełka i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak yy, mimo wszystko za tą fasadą nie kryje się nic. Totalny upadek. A to są, drodzy Państwo, to są krowy. Dwie już mi się przyglądają, ale mam nadzieję, że nie zaatakują mnie. Dwie sobie tutaj jedzą e, trawkę. To są krowy mojego kolegi, rolnika tutaj e, niedaleko mieszkającego. E, ja od niego także kupuję wołowinkę, także kto wie za chwilę, e, czy, e, prawda, e, czy to nie będą te krówki, czy to nie będą te krówki, które... Idzie, idzie. Idzie, chce się przywitać. Nie no, nacierają na mnie, są bardzo ciekawe, zobaczcie. Nie będę chyba robił wywiadu z krowami, nie będę o nic pytał, ale są dość zainteresowane.
Przyglądają się, co tutaj się dzieje. No mają te łańcuchy oczywiście tutaj przymocowane do łbów, ale tak sobie oto tutaj króweczki na wsi spędzają czas. To jakiś czas temu chyba nawet, kiedy ja to przechodziłem tędy. Przechodziłem tędy chyba w sobotę. To rozmawiałem właśnie z kolegą tutaj ze wsi, rolnikiem Jankiem. No to tak narzekają, naprawdę tak narzekają rolnicy na to, co się dzieje, że to aż się w głowie po prostu nie mieści. To, co tutaj przeżywa taki rolnik, prawda, teraz, gdy następuje, czy, czy postępuje w zasadzie ta ukrainizacja tego rolnictwa, to to są rzeczy, gdy się wysłucha tych opowieści, to to są rzeczy, które naprawdę, drodzy Państwo, one y, mogą człowieka y, takiego wrażliwego na losy Polski w ogóle, one mogą go zaniepokoić, przerazić albo w, y, albo wzbudzić w nim naprawdę taką troskę o to, że ten nasz piękny, wspaniały naprawdę kraj niszczony teraz przez tych antypolskich polityków, przez Unię Europejską, przez diasporę amerykańską, diasporę banderowską. To są straszne naprawdę, naprawdę rzeczy. Piękne króweczki, prawda? Wiejskie, wołowinka pyszna, ale one obserwują. One obserwują. Patrzą, co się dzieje. Nie będę oczywiście podchodził bliżej, żeby tutaj zwierzęcia nie niepokoić. Ta jest młodsza, ta jest dużo starsza. Ta starsza to chyba już na ubój nie pójdzie. Ale ta młodziutka chyba, ta młodsza oczywiście, tak mi się zdaje, że kwestią czasu jest, że mięsko trafi w końcu na talerz. I to też ciekawe, zobaczcie, bo teraz much jako tako już nie ma, a na bydle jeszcze muchy możemy zobaczyć. Na tej starszej krowie. To nie wiem, jak się przyjrzycie tam, to zobaczycie, że tych much tam naprawdę... O, całują się. Tych much naprawdę jest tam bardzo dużo. Piękne. Piękne króweczki są. I mleczka, i mięska przy tej okazji. Oczywiście. Tutaj rolnicy jeszcze jako tako się trzymają, ale rolnik mi powiedział, że to chyba jest już powolutku, że to już powolutku będzie po prostu końcówka, że to rolnictwo polskie powoli będzie gdzieś tam zwijane. Też mówi, że dzieci, yy, prawda, nie są zainteresowane już przejmowaniem gospodarstwa po rodzicach, tak jak to kiedyś tam było, prawda. Idzie. Idzie, idzie. No, spojrzenie takie trochę, trochę byka.
Uskoczyłem. Uskoczyłem oczywiście, bo zwierzę zaniepokojone nie wie, co ktoś ewentualnie mógłby zrobić. A jak tutaj z kolegą właśnie rozmawiałem w sobotę, zdaje się, no to ta jedna z tych krówek, ta starsza tutaj właśnie po lewej stronie, no to jest taka zdolna do tego, żeby tymi rogami tam oczywiście troszkę tego delikwenta poturbować. Że tak to ujmę, to mnie nawet, to mnie nawet kolega ostrzegał, żeby uważać. No i tak, drodzy Państwo, spotkanie z krówkami, z wołowinką już za niedługo. No tak to jest, jak tylko rolnik tutaj, jak tylko gdzieś jest ubój na wsi, to potem kolega dzwoni, że jest na przykład jakieś tam mięsko, jest mięsko do, do kupienia, to się idzie do rolnika, po prostu nie idzie się do sklepu. To mleczko oczywiście, to serek. Ostatnio właśnie w sobotę też byłem, wziąłem trochę sera białego, to było na naleśniki, też bardzo dobre, prawda. To jajeczka gdzieś tutaj od rolnika, to jajeczka gdzieś od rolnika, to jakąś gęsinkę się kupi, to króliczka się kupi po prostu za jakieś tam niewielkie pieniądze, bo te ceny to oczywiście, bo to kupowane od rolnika, no to bez jakichś tam pośredników, prawda, bez y, tych marży co wszystkich, y, bez kosztów tego transportu, no to to wszystko, mimo że i tak już drożeje, bo musi drożeć wszystko przecież drożeje w tym kraju, no ale mimo wszystko jeszcze ktoś, kto tam na wsi ma jakieś, yy, prawda, możliwości zakupu tego jedzenia, to się idzie i kupuje. No, chleb to sobie samemu można zrobić, bo to też nie jest problem, ale wszystko, co rolnicy tutaj we wsi mają, no to się bierze po prostu. Póki jeszcze jest, póki jeszcze jest. Starsi ludzie, sześćdziesiąt parę lat, taki rolnik mówi, yy, jego, yy, bo tutaj oczywiście wieś, yy, w te okolice Żywca, one były bardzo mocno dotknięte przez drugą wojnę światową, prawda? I nawet tutaj były walki toczone. I nawet tutaj były walki toczone. Tam, prawda, parę kilometrów wyżej za mną, na południowy, prawda, na północny zachód w zasadzie, bo południe to jest tam.
Pod Baranią Górą, no to działał jeszcze oddział Bartka w czasie końca wojny i dwa lata jeszcze po wojnie, do roku czterdziestego siódmego. Tutaj partyzanci, tutaj żołnierze oczywiście byli. Wieś ponosiła też duże straty. Tutaj jest cała masa ludzi, których, prawda, ojcowie, dziadkowie walczyli w czasie drugiej wojny światowej. Przeżywali ciężkie, trudne dni, no bo jak na wieży kościoła na przykład hitlerowcy tutaj powiesili powiedzmy dziewięćdziesiąt osób ze wsi za ukrywanie partyzantów, no to wyobraźcie sobie, jaką oni mają historię. Ale ten rolnik właśnie mówi do mnie, że on nie pamięta takich czasów, jakie są teraz. Mówi, żeby tyle bandytyzmu było w tej Polsce, prawda, dzięki oczywiście temu Tuskowi. Bo to jest, uwierzcie mi, to jest największy szkodnik w historii Polski po roku osiemdziesiątym dziewiątym. A y, to jest kwestią czasu, że ta autorytarna demokracja, prawda, liberalna, neomarksistowska, ona będzie eliminować ludzi niebezpiecznych dla tego systemu. Tak nawet nie było za komuny, na którą oczywiście no, trzeba narzekać, no bo to nie był system, w którym y, y, ktokolwiek chciałby żyć. Ale mimo wszystko to, co teraz w dwudziestym pierwszym wieku się dzieje, to to jest rzecz niebywała. Także, drodzy Państwo, spotkanie dzisiaj było z wołowinką, z krowami. Jedna mnie chciała zaatakować, musiałem uskoczyć. No kto wie, jakby się to skończyło. Kolega mnie tutaj ostrzegał właśnie, że jedna jest dość ag- agresywna taka ta, ta krówka. Ma takie spojrzenie byka, naprawdę spojrzenie byka, więc wielkie zwierzę, no słuchajcie, czterysta pięćdziesiąt kilogramów to to jest naprawdę jak niedźwiedź. Także to cię powali momentalnie. No, gdyby tak jeszcze oczywiście w momencie, gdy się poczuje zwierzę zagrożone, no to, to może być niebezpiecznie. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa serdecznie.